Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku G T A pięć. Tak sobie idę i widzę niezbyt ciekawy widok. My god, ile musiała zjeść hamburgerów. Na pewno więcej ode mnie. Ale miała jeszcze siedemnaście dolców. <laughs> Dobra, słuchajcie. Mm. Ach tak, mam wyłączoną synchronizację pionową i, i dziwne rzeczy się dzieją. No dobra. Nieznajomi i, i ktoś tam. Eee, schowajmy sobie broń. Co tam, Franklin?
Franklin, buddy, what's up?
Hey, look, there's these red...
Oh, wow.
Ups. No i Franklin już nie dzwoni.
Can I borrow the bike?
Dobra, dawaj. Jopany. Kuszę dzisiaj los. No i kurde, jeszcze milicja mnie goni, no. A tego, powiem wam, nie chciałem. Króliczki. Trzeba może gdzieś tutaj... Uff. Dobra, dał radę. Pojedziemy bokami, słuchajcie, to może nas nie namierzą. Dawaj, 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 dawaj.
Trevor!
Martin.
Martin! You know, I've been thinking about it. I'm not quite sure if I'm ready to accept an apology.
Where is my wife?
Trisha doesn't want to speak to you. Frankly, neither do I.
I will find you!
Okay. Well, I'll put some coffee on then. I'll see you soon.
Dobra, Martin Madrazo ma na nas chrapkę. Nie wiem, czy to, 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 to jest właśnie to, co myślę, czy nie. Jakiś wąwóz, ale fajnie się, powiem wam, że fajnie się stoczyłem. Jakiś dziwny ten motor.
Dobra, jedymy, jedymy już. Już, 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 koniec zabawy. Z motorem, no może jeszcze troszeczkę. O, czy tam był duży koteł? Chyba tak, tam był duży koteł. Ale mniejsza, my dzisiaj jakoś tak e, misję poboczną. W sumie W sumie to pasowałoby sobie nawet gu, gu, o, jelonki, główną misję. To może, może tak też zróbmy. Zmiana planów. Bo jednak tej głównej misji troszeczkę jeszcze mamy, a ja sobie tak na luzaku ostatnio pogrywam w G T A. Znaczy ostatnio, no jakiś czas temu, nie? Ale, ale sobie gram. Myślę, że warta. Gra jest ogólnie tyle warta, że ja w zasadzie nie lubię czegoś takiego jak oglądanie filmów ileś tam razy.
Man, who invented the strip? That person should be the patron saint of Los Santos. A genius.
Zawsze jak obejrzę film raz, to już raczej, raczej do niego nie wracam. A jak już, to mega, mega nuda musi mnie dopaść i nie, nie ma...
Vinewood Boulevard Radio. The soundtrack to your broken dreams and unspent potential.
Jo! Nie ma czego obejrzeć, że wracam na przykład do jakiegoś filmu.
Let's take
Przeważnie nie wracam do filmów.
This is
E, tak samo nie wracam do gier, a do G T A wróciłem trzeci raz, także
Merryweather cargo plane shot down by military fighter jets.
Union trouble at the scab factory.
według mnie bardzo, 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 bardzo dobra gra.
You only have
<clears throat> Fuck. To chyba kara za tego rowerzystę. Tak mi się coś wydaje. No ale dobra, z pytanko, gdzie my się pojawimy, ale pewnie w tym moim miasteczku zakichanym. Ech. Pytanie, jak daleko będzie do, do głównej misji. No dokładnie, tutaj się pojawiłem, gdzie myślałem, że się pojawię. Yy, pasuje mi jakiś pojazd. D, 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 d. Uf! Słyszałem jakiegoś pieseła. Pieseł piesełowski. Kurde, no. Ty, ale... No dobra, no... Gdzie mi to zaznaczyło tą mapę, widzicie? Że chciałem tu. No, teraz jest git. Okej, potrzebuję jakiś środek lokomocji. Coś tam jedzie, więc... Czy to będzie zrzęk, czy nie zrzęk, a będzie zrzęk, to i tak go wezmę, bo... Bo z braku laku dobry kit. Samochód El Clasico po przejściach, no ale jest. Ważne, że jedzie. Nie powala prędkością, ale jedzie. Więc nie ma co narzekać. Z buta byłaby, byłoby gorzej.
A w zasadzie mamy niedaleko, tylko obym nie musiał w nim na misję jechać. Chyba że gdzieś będzie na poboczu coś lepszego, bądź będzie jechać z przeciwka coś lepszego, to biorę. Traktor, traktor mnie raczej nie rajcuje. Hmm. A nic nie stoi po boku, ani nic nie jedzie. O, tararara. No znacznie lepszy to będzie. Dobra, jechaj, jechaj, jechaj. Dobra, zamknąłem sobie drzwi. Elegancko. Ile mamy? dziewięćset metrów. E, to rzut beretem. Tu byli ci dziwacy. Ale my jedziemy na główną misję. Ty, what the fuck? Dlaczego? Gdzie jest ta moja... What the fuck? Czekaj, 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 bo ten znaczek się widzę porusza. Co ja tam musiałem skombinować? Dawaj, bo to będzie szybsze. Won. Co się tam jeszcze miałem przygotować w takim wypadku? O, mamma mia! <laughs> Jelonek się zepsuł. Aha, czy jadą tą drogą tutaj? To ja bym pasowałoby mi... Hmm. Tu jest rzeczka, to pasuje mi tutaj wjechać, jak nic.
Reggae is the weather that come from Negril. And reggae don't have no friend, and reggae don't have no sin.
Dobra, no to jedziemy, przechwycimy ich zaraz.
Reggae don't have no bad boy, and reggae don't have no rude boy.
Ale kurde, zakręt obrałem, nie?
It's revelation, and revelation have no fear.
Ale jakaś ogólnie mgła tutaj się zrobiła.
Revelation have no not here, and have no dread here.
Coyote, coyote, coyote.
Revelation don't make Plot, plot is very
Definitely a
Czy tam galopkował jelonek? Tak, galopkował jelonek. Dobra, i tą drogą główną podążajmy, aż znajdziemy nasz cel. A zaraz znajdziemy, bo już się zbliżamy do niego i to coraz szybciej, elegancko. Cieszy mnie to niezmiernie. Aha, przejmie wyposażenie wojskowe. <gasps> Oh no! Oh my god, tam jeszcze jeden się uczaił. Fuck, ja go nie zauważyłem w ogóle. Fucking. W dupkę jeża. No nie mówcie, że oni są tak daleko. H S. Są tu. A, elegancko, teraz na głównej drodze będziemy ich mieć. No dobrze, wyjedziemy im naprzeciw. Naprzeciw, naprzeciw. <laughs> Trzeba ich zatrzymać. Koniecznie.
Ah, look at that. You gotta love rural America.
Czekaj, oni jadą w przeciwnym chyba kierunku niż my. O, oj, zaliczyłem jeloneczka. Jadą. Goodbye.
Haha! Jedź do laboratorium. Gdzie się wpierdzielasz tu? Skurczybyku. Jaki frajer, no. Skurwiel, no. Dobra, jedziemy do lab. Odstawimy to. No w ogóle ta ciężarówka coś nie jedzie. Jest mega powolna, no. Ech, może to jakieś na skróty pojechać? W sumie można by. Skręcić tutaj przez lotnisko, nie? Dawaj. Okej. Kurka, jeden krzaczek i nas taką ciężarówkę? No proszę was, no proszę. Jakaś ściema tutaj ewidentna. Grunt, że jadę. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj nie zawisnę na jakichś kurde polach albo pieron wie czym. Zaraz ma być lotnisko. Nie, lotnisko jest po prawej stronie. A to damy radę. Można sobie tędy objechać. Okej, da, dam radę, dam radę. Wyciągnie pod górkę? Musi wyciągnąć, bo teraz zaraz będzie z górki. No, mówiłem, że będzie z górki. No przynajmniej na skróty, a nie takie kurde kawał drogi na, do nadrobienia by było. Eee, kto by tyle jeździł? O, tu już prawie na miejscu jesteśmy. <clears throat> Dobra. Wysiądź z ciężarówki, wysiadam. Dobra, pięknie. No, potwierdzam. Osprzęt wojskowy. Kontynuuj. Ty, ale chyba sobie nie mogę odmówić.
No nie mówcie, że nie wybuchnie. Eee. Cieniasko. Jop.
Lester the molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back in my office.
Okay.
Cocksucker!
<laughs> Zajebałem go. Chciał coś pewnie podpierdzielić.
Mmm. Smells like coyote guts.
Był lisek, nie ma liska. Bo liska szlak trafił. To jest jakiś samolot, tak? Czyżby? Czy po prostu hangar? Powiedzcie, że samolot. A, o, jest, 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 jest. Przynajmniej dobrze, że helikopter jest. Ale mogę zakupić samoloty w sieci. Tylko fajnie, że Trevor jest bidny i, i jego nie stać na takie cudowne maszyny. Przynajmniej na razie. O, od tej pory, no to zajebiście. Elegancko, kurde. O tych spadochronów to właśnie już jakiś czas yy, myślałem, żeby żeby się pojawiały, a się nie pojawiały, ale już się pojawiają. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to niezmiernie i jest zaczepista mgła. Ale gdzieś słoneczko wychodzi tutaj, widzę. Więc może coś z tego będzie. Fajnie by było. Gdyby tak przestało padać, wyszło słoneczko, piękne, ładne.
To by było idealnie. Ale znając życie, to będę miał dzisiaj pecha i, i nic z tego słoneczka nie będzie. W sumie w realu dzisiaj jest... W sumie nagrywam to w piątek, słuchajcie. W zasadzie w piątek w nocy. Jeszcze nie wiem, jaki będzie dzień. O. Więc zobaczymy, jak, jak to ogólnie ugramy. Nie, nie dogonię go, nie dogonię go, nie dogonię go, no. Ej, stój! Ciekawe, czy dałoby się radę na nim wylądować. Aha. Kusząca propozycja, ale on za szybko leci, żebym mógł na nim osiąść. Więc odpuszczam. Ale tu się coś klaruje ta pogoda. Więc może, może. W sumie już miasto mamy, ale patrzcie, jak to miasto jest za mgłą całe, masakra. B. Smok jak w Korei normalnie. Myślałem, żeby takie właśnie estakady zrobić w tym, City Skylines. Bardzo fajne. Byłyby całkiem, całkiem, całkiem fajne. Więc może, kto wie, czemu by nie. Dobra, pasuje mi gdzieś tutaj osiąść. Na przykład na tej autostradzie. A w sumie mam spadochron, więc... Ale pierdzielnie. Tu się coś zatrzymało, ale... Powoli, powoli. Jadą dalej. Kurczę, mnie oczywiście policja goni. Już standardowo. Skąd mogę wiedzieć, że to, że to ja akurat tym? Au! Oh, ale przydzwoniłem jak dzik w sosnę, ewentualnie jak Trevor w sygnalizator. Tego to się nie spodziewałem. Nie fart. Czysty niefart. Przypadek. No by was szlak trafił, jasny.
Sweet justice!
Czego drzesz ryja?
Jerk! Stay down!
Masakra. Dawaj.
Oh, Shanola.
Muszę uciekać przed policją.
Government stooge!
Myślałem, że mnie dogoni.
You won't take me alive!
Ej, no bez takich. O, to w ogóle skrętu nie ma. Masakra. <laughs> Ej, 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 ej. Tak nie wolno. O kurka, kaktusy. Ej, jadę, jadę, jadę. O! Oj, jasny gwint. A! Jakie to jest powolne. A. <laughs> No masakra, masakra, nie, zaraz mnie zabiją. To już nie jedzie. Jaki cwaniak od razu. A. Muszę się ratować. Oj, wiedziałem, że tak skończę. Straszny niefart. Jak nie sygnalizator, to wózek golfowy, który nie ma kompletnie speeda. Ni hu hu, ani troszeczkę. Dobra, okej ludzie. E, przygotowałem się do misji. W następnym odcinku pewnie już zrobię tą misję główną. I widzimy się pewnie za kilka dni, chociaż być może, być może pojutrze, bo będę chciał, żeby szybciej skończyć to G T A już sobie. E, bo, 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 bo inne serie czekają, więc tutaj myślę, że miejscówkę znajdę. Był też plan taki, żeby zakończyć wcześniej, nie czekać na koniec fabuły, ponieważ to prze-, przeszedłem, więc może dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, e, jeszcze do końca tą fabułę, czy po prostu jeszcze kilka, kilka odcinków i kończymy G T A i bierzemy się za inną grę. Także dajcie znać w komentarzach, liczę na, na to, że się wypowiecie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i pa pa.